Staramy się zrobić krótko, bo nas, że tak powiem, są konkurencyjne zawody i nas wędkarze zlinczują, jak będzie głośno. Rybo mi przeszkadza.
Ryby nie mają uszu.
Słuchajcie, witamy Was na siódmej orientacji nad zalewem Batorówka. Pierwsza ważna sprawa to jest taka, jeżeli ktoś się nie zapisał, <laughs> to zapraszamy. Druga ważna sprawa, czy podpisaliście karty startowe swoje wszyscy? Sprawdźcie, czy są podpisane i podpiszcie je.
Tak, bo przy oddawaniu to różnie bywa.
Tak, przy oddawaniu jest, no jest tym różnie. Kolejna ważna sprawa to jest ta, że został wydłużony czas. O proszę. Został wydłużony czas.
Poczekaj, Mateusz, bo tu jest lawina.
Nie ma map, teraz jest referendum w sprawie
Popatrzcie sobie na nich, to oni opóźniają start.
To na karcie, żeby każdy nazwisko pisał, nie gadał.
Karty są wodoodporne, czy się rozpłyną?
Wodoodporne. Testowałem wczoraj wodoodporne.
Super.
Nawet są piwo odporne.
A to już w ogóle.
Pan pakiet już nie dostał, tak? Ale to na karcie swojej startowej. No bo tak się oddawanie wiadomo, przeoczymy, będzie pusta i potem będziemy kombinować, czyje to. Jak będzie jedna, to pół jednego, że jak będzie kilka, to lepiej teraz rozpowiadam.
To wracając do tematu naszego. Jakby ktoś chciał woreczki strunowe A3 na mapę, to jeszcze tutaj są do wzięcia, bo mapy nie są wodoodporne.
Chyba.
Nie, nie są. Słuchajcie, tak jak wspomniałem, mamy limit czasu 8 godzin od komendy start, a za chwileczkę zostaną rozdane mapy. Nie jedziemy, jedziemy na komendę start i od tego czasu start, będzie liczony czas 8 godzin. Mapa, która będzie rozdana, to będzie 60 w formacie A3. Na niej mapie są naniesione 24 punkty. 24 punkty to jest komplet na trasie giga.
Jeszcze musimy ogłosić.
12 punktów to jest trasa mega, czyli zdobycie od 1 do 12 to jest, będziecie klasyfikowani na trasie mega. Każdy następny punkt, czyli 13, 24 to jest trasa giga. Punkty są oznaczone takimi naszymi tradycyjnymi lampionami z kartki w ten sposób. Kolejność zdobywania punktów jest nieobowiązkowa, czyli to wy wyznaczacie trasę i kolejność ich zdobycia. Na podbicie na karcie perforatora, tam w tym dokładnie numerze, także pilnujcie, bo numery na karcie są Karta jest ponumerowana od 1 do 24, także proszę odbijajcie w tym miejscu, gdzie jest punkt. Punkty są opisane, że jest to tam PK1, PK do 24. No i co? I chyba będziemy zaczynali. Czy coś jeszcze?
Jeszcze mam parę uwag.